Małgorzata Parys, witam Państwa serdecznie w programie Gość Dnia, a dziś naszym gościem jest Krzysztof Masztalerz, trener personalny, kulturysta i dwukrotny wicemistrz Polski w kulturystyce. Witam serdecznie.
Witam wszystkich, witam Ciebie, Gosiu.
Dzisiaj porozmawiamy o kulturystyce. Powiedz, jak zaczęła się Twoja przygoda z tym sportem i co do tej pory udało Ci się osiągnąć?
Przygoda z tym sportem zaczęła się u mnie w, można powiedzieć, roku, w październiku roku dwa tysiące jedenastego roku. Wcześniej trenowałem sztuki walki i karate kyokushin przez no, dobre trzy lata. Yy, no i do, zacząłem przygotowywać się też w tym karate już do zawodów. Yy, podczas sparingu na treningu doznałem kontuzji nogi, która wykluczyła mnie z treningu na ponad pół roku. Po pół roku przerwy lekarz prowadzący chorobę kazał pójść na siłownię, wzmocnić nogę, żeby, żeby móc znowu zacząć trenować karate. No, jak już poszedłem na tą siłownię, to już tak na niej zostałem i zacząłem w, dwa, w, w październiku dokładnie roku dwa tysiące jedenastego yy, przygotowywać się już pod zawody kulturystyczne. Yy, nie, niecały rok przygotowywa-, przygotowałem się do moich pierwszych zawodów. Były to Mistrzostwa Polski Juniorów w Mińsku Mazowieckim, gdzie na dwudziestu jeden zawodników zająłem siódme miejsce.
To piękny wynik jak na początek.
Jak na początek pewnie tak, gdzie dla mnie to nie był sukces. Ja, ja zawsze chciałem iść jak najwyżej i, i być gdzieś tam w czołówce. Dlatego, dlatego no, odpuściłem sobie rok dwa tysiące trzynasty, nie startowałem w trzynastym i wystartowałem znowu w dwa tysiące czternastym roku. Też w październiku, też na Mistrzostwach Polski, gdzie zająłem już, zdobyłem pierwszy tytuł wicemistrza Polski w tym sporcie. Gdzieś, no i tak, tak, tak zaczęła się ta moja kariera z tym sportem.
Mhm. E, dwa razy zdobyłeś tytuł wicemistrza Polski.
Tak, w dwa tysiące czternastym i w dwa tysiące piętnastym roku udało mi się powtórzyć ten wynik, gdzie tak naprawdę liczyłem na więcej. <laughs> Myślałem, że uda się zdobyć tytuł wice-, mistrza Polski, no niestety.
Mhm. Wszystko przed Tobą.
Wszystko przede mną, także mam nadzieję, że za, za niedługo mi się to uda.
E, proszę powiedz, jak wyglądają przygotowania do takich zawodów? E, co jest w nich najtrudniejsze? Który etap?
No, powiem szczerze, że każdy etap jest trudny i czy to jesteśmy poza sezonem i, i startowym i, i gdzieś tam budujemy swoją sylwetkę, poprawiamy jakieś niedociągłości w niej i tak dalej, jest, jest trudno. Aczkolwiek wydaje mi się, że chyba końcówka, y, ostatnie tygodnie przed startem są najtrudniejsze, ponieważ tam już y, niestety liczy się wszystko tak naprawdę. Y, Musimy odwadniać swój organizm, no i naprawdę nie jest łatwo, jest, jest dość ciężko. Także myślę, że ten ostatnie, ostatnie tygodnie przed, przed startem są najtrudniejsze.
Mhm, a powiedz mi, jeżeli chodzi o dietę, em, korzysta, korzystasz z rad dietetyka, czy sam sobie tą dietę układasz? Jak to w ogóle wygląda?
Na początku swojej kariery sportowej tak, korzystałem z rad kolegów, z rad dietetyków, też trenerów personalnych i tak dalej, no bo wiadomo, że, że zaczynając chciałem też chciałem to robić od razu profesjonalnie, nie, nie jestem osobą, która próbuje gdzieś tam prób i błędów swoich na, na sobie. Chciałem od razu już, już wypaść dobrze, więc, więc korzystałem, aczkolwiek na tym poziomie, na którym teraz już jestem, sam, sam sobie ustalam dietę, sam układam s-, trening, no i też prowadzę innych zawodników i, i nie tylko, bo też jestem trenerem personalnym, na, prowadzę zajęcia na siłowni, ale też, tak jak powiedziałem wcześniej, prowadzę też zawodników, przygotowuję ich do zawodów i tak dalej, no także no, wszystko robię na dzień dzisiejszy sam i z nimi, i też siebie prowadzę sam.
I udaje Ci się osiągać sukcesy, więc e, zarówno dieta, jak i ćwiczenia działają. E, A jeżeli chodzi mm, o dietę, to proszę powiedz mi, czy jest możliwość zbudowania masy mięśniowej bez użycia odżywek, opierając się tylko i wyłącznie na diecie?
Oczywiście, że tak. Suplementy diety, te tak zwane odżywki, to jest nic innego jak wartości odżywcze takie same, które mamy w pożywieniu, tylko one są tam skoncentrowane, tak? Są w proszku, ale to jest nic innego jak te wartości, które mamy w pożywieniu. Także ja jestem nawet zwolennikiem tego, żeby dostarczać wszystkich wartości odżywczych z pożywienia naturalnego, a te suplementy diety, odżywki niech będą tylko dodatkiem w tych chwilach, gdzie tam zapotrzebowanie mamy wyższe na wartości odżywcze, a nie jesteśmy w stanie na przykład zjeść takiej ilości posiłku, żeby to dostarczyć. Także, także oczywiście, że jesteśmy w stanie zbudować mięśnie bez, bez odżywek.
Ale na pewno odżywki są e, w pewnych momentach ułatwieniem.
Tak, tak, zwłaszcza w takich, gdzie na przykład jesteśmy w pracy, y, pracujemy gdzieś tam y, fizycznie i tak dalej, nie jesteśmy w stanie w danej chwili zjeść pełnowartościowego posiłku, a, a nasz organizm tego potrzebuje, wtedy możemy śmiało sobie na przykład wypić taką odżywkę i zapewni nam to na jakiś tam czas, y, zaspokoi na nasz, nasze ciało y, i dostarczy wszystkich wartości takich, jakich w danej chwili potrzebujemy. Aczkolwiek, tak jak mówię, y, Dla mnie bardziej wartościowym byłoby zjeść posiłek niż wypić tą odżywkę.
Ale w pewnych ekstremalnych sytuacjach możemy się posilić też odżywką, jeżeli nie mamy czasu i możliwości zjeść pełnowartościowego posiłku.
Tak.
A proszę powiedzieć, czy ten sport, kulturystyka jest dla każdego? Jak to wygląda u kobiet? Bo coraz więcej w mediach pojawia się zdjęć bardzo mocno wyrzeźbionych kobiet. Czy to jest zdrowe?
No, jeśli chodzi o taką sztywną kulturystykę i kobiety, no to trzeba przyznać szczerze, że nie jest to zdrowe dla nich. Wiadomo, że każdy sport wyczynowy w jakimś tam stopniu nie jest zdrowy już, aczkolwiek dla kobiet kulturystyka jest, no, zaburza, zaburza bardzo wiele procesów w, organi- w organizmie kobiety przez treningi, restrykcyjną dietę i tak dalej, wyhamowuje ich układ hormonalny. Jak wiadomo, no, układ hormonalny jest najwrażliwszym organem w naszym organizmie, tak więc no, moim zdaniem nie. To, to, to nie jest sport, kult, sztywna kulturystyka. Nie mówimy tutaj o treningu jakimś fitness na siłowni. Mówimy o kulturystyce, moim zdaniem stanowczo nie.
Mhm.
Nie jest to zdrowe dla, dla kobiet. Aczkolwiek mężczyźni, no, gdzieś tam są bardziej odporni.
Ten niższy poziom tkanki tłuszczowej chyba nie jest tak nieszkodliwy.
Nie, nie wpływa, tak, nie wpływa aż tak źle na, na, na organizm faceta, jak, jak, jak właśnie kobiety, nie?
Mhm. Rozumiem. A proszę powiedz mi, jeżeli chodzi o treningi, czy jest możliwość budowania masy i tracenia tkanki tłuszczowej w jednym momencie? Czy najpierw trzeba zrobić...
Tak, jest to, jest to możliwe. Na dzień dzisiejszy kiedyś było to, wszyscy twierdzili, że, że nie da się zbudować masy mięśniowej, tracąc tkankę tłuszczową.
Mhm.
No, na dzień dzisiejszy łamiemy te mity i ja nawet przygotowując się do zawodów, gdzie jestem na ścisłej redukcji tak zwanej i tracę bardzo dużo wody i tkanki tłuszczowej, w tym momencie jestem w stanie nabudować kilka nowych komórek mięśniowych i co, co później uwidacznia się to po, po, po zejściu ze sceny, gdzie zaczynam znowu, że tak powiem, budować masę mięśniową, zaczynam już od dużo wyższego pułapu. Myślę, że każdy zawodnik, który robi to tak dość profesjonalnie, jest w stanie to sam na sobie zauważyć. Także mm, patrząc na techniki żywienia, treningu i tak dalej w dzisiejszej kulturystyce, moje zdanie jest odmienne od, od, od wszystkich. Tak, jesteśmy w stanie budować masę mięśniową, tracąc tkankę tłuszczową.
Mhm. A jaki trening do tego najlepiej wybrać?
Także
Już nie mówię, jeżeli chodzi o kulturystykę, ale dla osób, które chciałyby zacząć swoją przygodę z fitnessem i chciałyby po prostu zadbać o siebie.
no, każdy, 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 każdy ma inny cel, każdy organizm jest inny, także tu zadaniem właśnie trenera jest dobrać odpowiedni trening, odpowiedni tryk, cykl treningowy dla indywidualnej osoby.
Jak to zrobić?
Tu nie odpowiem teraz na pytanie, który trening jest najlepszy, bo dla każdego, dla każdej, dla każdej osoby inny trening będzie odpowiedni. Także zadaniem trenerów personalnych czy też instruktorów na siłowni jest, jest dobrać odpowiedni trening pod, pod indywidualną osobę.
Mhm.
Także nie jestem w stanie teraz odpowiedzieć, co dla... Nie, nie ma, nie ma złotego środka, nie można, nie wszystko jest dobre dla wszystkich.
Mamy połowę stycznia, czyli wszyscy trwamy jeszcze w tych noworocznych postanowieniach.
Mhm.
Czy masz jakiś złoty środek na to, jak w tych postanowieniach wytrwać, jeżeli chodzi o dbanie o siebie, dbanie o sylwetkę? Co zrobić, żeby nie złamać się?
Po prostu być, po prostu być konsekwentny w tym, co, co sobie postanowiliśmy. Jeżeli ktoś tam ma postanowienie noworoczne, że zacznie chodzić na siłownię i, i zrzuci w danym roku, załóżmy dziesięć kilogramów niepotrzebnego tłuszczu ze swojego ciała, to po prostu chodzić na tą siłownię systematycznie i dążyć do tego, żeby to zrzucić, bo gdzieś tam y, bardzo wiele osób jest, y, najpierw, najpierw sobie coś zakłada, a później ma milion powodów do tego, żeby tego nie robić.
Wymówek.
Po co zakładać, skoro z góry wiemy, że tego nie będziemy robić? Moim, moją taką radą być po prostu konsekwentnym w tym, co się, co się postanawia i na pewno przyniesie to, to efekt taki, jaki sobie założyliśmy.
Nasz czas antenowy dobiega końca. Jeszcze ostatnie pytanie. Jakie plany najbliższe przyszło- na najbliższą przyszłość?
Mm, plany na naj, najbliższą przyszłość. Bycie zdrowym i, yy, no i tak jak powiedziałem, konsekwentnym w tym, co sobie założyłem i, i, i dążyć do celu. Gdy będę zdrowy, no to wtedy całą resztę myślę, że, że, że zrobię na tyle, gdzie, że, że, że będzie okej.
Mhm. A planujesz um, jakieś kolejne zawody w przyszłym najbliższym czasie?
I mm, tak, planuję, aczkolwiek nie, nie jestem jeszcze zdecydowany na sto procent, w których zawodach wystartuję, kiedy to będzie i tak dalej, także na razie wolałbym o tym nie mówić.
Dobrze. Ja Ci życzę, abyś zdobył w końcu Mistrzostwo Polski. I Państwu dziękuję za uwagę. Moim, moim Państwa gościem był dziś Krzysztof Masztalerz, kulturysta, trener personalny i dwukrotny wicemistrz Polski w kulturystyce. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.